Siemaneczko w szóstej części Let's Play Zagadka Bagiennego Ziela. Patrzcie, kto tutaj na nas czeka. Natknąłem się na niego przypadkiem. No nie bez powodu tutaj stoi. Halo?
Hej ty!
Tak?
O co chodzi?
Nie chciałbyś może stać się szczęśliwym posiadaczem magicznego zwoju snu?
Jakoś nie przepadam za magią.
Dzięki temu zwojowi będziesz mógł przedostać się wszędzie. Wystarczy tylko go użyć, a uśpisz każdego strażnika. Będziesz musiał tylko wykonać dla mnie jedno zadanie. Zainteresowany?
Okej, czemu nie?
Dobrze, co mam zrobić?
Wiedziałem, że się skusisz.
Pewnie.
Nieopodal obozu jest plaża, tuż za rzeką. Rośnie tam pewna roślina, którą chciałbym zdobyć.
To dlaczego sobie po nią nie pójdziesz? Nie umiesz pływać?
Nie o to chodzi. Na plaży grasuje jakieś dziwne zwierzę. Nigdy jeszcze takiego nie widziałem. Boję się tam iść.
Rozumiem, wrócę niedługo.
Okej, czy chodzi o tą plażę tam niedaleko tej wieży? Ta plaża, wiecie, no w kierunku ruin, gdzie z Gornem robimy kamień ogniskujący. Pytanie, rośliny dla Baala Tarana. Baal Taran poprosił mnie, abym przyniósł mu pewną roślinę, znajduje się na plaży za rzeką, nieopodal obozu. Da mi w zamian zaklęcie snu. Ciekawe, do czego się przyda. Tak, chodzi o tą plażę. W ogóle ja wracam z nowego obozu. Cifer czekał tam na górze w tej karczmie. No musiałem dokończyć to zadanie dla czystej formalności. Wydałem 20 punktów na naukę tego łuku. A co mi tam szkodzi? Tak te punkty się walają, także... Myślę, że warto było, nie? Przynajmniej mam taką cichą nadzieję, no. Dobra, to chodźmy. Zakładam, że tu z kopaczami to raczej nie będzie gadki szmatki. Patrzyłem też, czy na przykład jakąś walkę możemy obstawić, ale nie, tam się nic nie zmieniło. Mogę to wziąć, panowie? Czy to będzie wam potrzebne? No to świetnie.
Łapy precz!
Auć! Aj, ale nie macie z tym problemu. Chyba co? No ja myślę, bo w sumie ja jestem cieniem.
Za Gomeza! Dlaczego czekam? Nie mogę się pokazać w obozie bez rudy. Nie stać mnie na zapłacenie za ochronę, a wolę nie ryzykować życiem.
Tak. Tak. I słusznie. Dobra, to teksty jakbym był bez im. Okej, więc nie będziemy się zagłębiać w to. Czy jest sens z nimi walczyć? Nie. Spróbujemy je minąć. No. Okej, jesteśmy z powrotem praktycznie przy obozie. Dlatego, że no, chyba to wytnę, ale poszedłem na plażę tam, gdzie są ogniste <laughs> jaszczury. No w sumie też za rzeką, ale tam nic nie ma. Oprócz martwych, ognistych jaszczurów. Czekajcie, bo może, no, kurde, czy to jest plaża? Za rzeką nieopodal obozu. No to jest nieopodal obozu. Tam to już niekoniecznie. Zobaczmy, bo może to chodzi o tą miejscówkę. O, dobra, tu jest tak, aligator, dobra.
Znaczy krokodyl. O kurwa. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Shit, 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 shit. Come on, na farcie. O Jezu, dobra, dobra. O kurde, już byłem pewien, że będę to powtarzał. To jednak chodzi o tą plażę, to nie tam, gdzie są ogniste jaszczury. To jest raczej wysepka niż plaża. No ale przynajmniej nafarmiłem się. A nic, oczywiście, nie mogę, jestem czeladnikiem Cavalorna i nie mogę oskurować gada. Dobra. Mniejsza z tym, no krokodyl twardy skurczybyk. Nafarmiłem się na tych ognistych jaszczurach. W sumie krokodyl był chyba... Znaczy nie, więcej miał HP, więcej wytrzymywał niż ognisty jaszczur, ale jak ognisty jaszczur chuchnął, no to byliśmy w dupie. Dobra, gdzie jest ta cholerna roślinka? W ogóle... Zapiszmy. Chyba że... Teraz jeszcze możemy przejść tu, albo możemy iść tutaj tędy prosto. Ale nie no, krokodyl był tam. Czekajcie. Dobra. Na plaży, no czyli ta roślina nie powinna być zjedzona przez tego krokodyla, nie? Oj, chyba się oddalam trochę. Tu raczej tego nie będzie tutaj. Na plaży. Kurde, chyba minąłem tą roślinkę. Ona raczej będzie przy tym krokodylku, tak mi się wydaje. Chociaż jeszcze kusi mnie... No to nie jest plaża tam, gdzie te kłody leżą. W życiu. Ewentualnie jeszcze możemy pójść tutaj. Sprawdzić tą miejscówę. Nie no, to na pewno nie jest to. No tu są krwiopijcy. Okej, mamy trochę topielców. Dobra. Dobranoc. Dobra. I po problemie. Ale nie, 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 ja chyba się za daleko zapuściłem, cholercia. Chyba tak. No nie, no wątpię, żeby to było tam, no. Ja w ogóle tą miejscówkę odrzuciłem na początku, nie? Tam przy tych ruinach. Nie, musimy się... No, potwór był, bo on mówił o jakimś stworze, nie? Czy nie? Jezu, to już sam zaczynam wątpić w to. Ale nie, no na pewno standardowo nie ma tam krokodyla. O...
Więc poszukiwania raczej bym zawęził do tego miejsca przy tym krokodylu cholernym. I tam czegoś poszukał, poszperał. No nieopodal obozu, no to musi być ta miejscówka gdzieś tam, no. Może gdzieś bliżej wody ta roślinka, no nie wiem. Nie wiem, kurde, no nie rzuciła mi się w oczy. Come on. O, coś jest. Coś my tutaj... Tak, mamy to. Dziwnie wyglądająca roślina. Ciekawe, jakie ma właściwości. Dobra. Dobra, spadamy. Mam nadzieję, że on mnie nie oszuka i faktycznie ten zwój no będzie jakiś przydatny, nie? Do jakiegoś zadania czy coś. Czy coś w tym stylu. Którą mamy godzinę w ogóle? Kurde, już 11. No zeszło się. Bo wyruszyłem, kurde, na plażę, no. Ale kurde, no nieopodal obozu. No tamta plaża nie jest nieopodal obozu. No ale to nie jest plaża tutaj za rzeką, to jest wysepka, no. A, dobra, to jest on. Sprawdziłbym, jak to działa.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Okej. Okej, dobra. Nie będę się dalej zagłębiał. Mam nadzieję, że nie próbuję zrobić jakiegoś lewego zioła, nie? Trującego.
Mam tę roślinę.
Świetnie! Daj mi ją. Proszę, oto zwój. Użyj go mądrze.
Okej. Okej, dobra. Mhm. Pokaż mi sen. Dobra. Zobaczymy się, myślę, że przy tym pójdziemy do Dagosa, no po te strzały, więc tam się zobaczymy. Dobra, jesteśmy praktycznie na miejscu. Siemaneczko.
Za Gomez.
Tak jest.
Przynoszę strzały od Cavalorna.
O, dziękuję bardzo. Proszę, weź ten napój. Na pewno ci się przyda.
Dziękuję.
Pewnie. Ej, czekajcie, czekajcie. To znaczy, że ja mam teraz dużo mniej strzał, no. Zdecydowanie. Ale na szczęście możemy od niego odkupić. No i tak zrobimy. No i tak zrobimy. Dobra, zobaczymy się u Cavalorna. O, dał mi drugą potkę na siłę, zajebiście. Myślałem, że, nie wiem, byłem przekonany, że da mi jakąś zwykłą miksturkę do leczenia. Kurde. No dobra, dobra, ale widzimy się u Cavalorna. A, jesteśmy. <laughs> Kurde, zawsze rozpoczynam po takim cięciu od dobra. Więc jak ja później to montuję, to dobra, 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 dobra. <laughs> Tak przy każdym cięciu. Wybaczcie mi, to po prostu tak nawyk. Albo jeszcze okej, nie? To też się pojawia.
Za Gomeza!
Mhm, dobra.
Dostarczyłem strzały.
Dobra robota. Oto ruda. A teraz idź do Thorusa i zajmij się na dobre tą sprawą.
Spoczko. Byłem u Thorusa, byłem i chyba tylko to mi zostało, nie? Znaczy, no właśnie to, pójść do... Thorus kazał mi podać się za kolegę Cifera i przedostać się do obozu Quentina. Mam ukraść wszystkie paczki z zielem. No tak zrobimy, no. Tak zrobimy, czekajcie. Nie, no musimy stąd... Nie, musimy stąd wyjść, tak. Szybciej będzie wyjść i tu w lewo pocisnąć. Dobra, zobaczymy się gdzieś w okolicy tego obozu Cifera, nie? Boże, Cifera, Quentina, Jezu, przepraszam. No tutaj się nic po drodze nie wydarzy raczej. A jeśli tak, no to zobaczymy się wcześniej. No, pomału się zbliżamy. Wypadałoby zmienić pancerz, żeby no nie było przypału, bo jak nas w pancerzu cienia zobaczą, no to myślę, że od razu nas mogą poszatkować. Znaczy pewnie by nic nie zrobili, tak patrząc na standardy Gothica. Ale no tak przynajmniej sobie to wyobrażam, nie? Dobra. Mam nadzieję, że w tym przejdzie ten szczwany plan, nie? Że nie zaczną zadawać niewygodnych pytań, dlaczego nie ma Cifera, nie? Zobaczymy, zobaczymy. Troll tam czeka na miejscu? Jakieś ciekawości. Gobliny są, to i troll musi być. No, pokaż się. Dobra, nie chcę, bo zaraz się na mnie rzucą. Dobra. Wierzę na słowo, że tam gdzieś jest. Pytanie, czy obozik jakoś się tutaj zmienił. W ogóle może zapiszmy. Zobaczymy, jaka będzie reakcja na to wszystko. Siema.
Hej, ty! Czego tu szukasz?
Jestem znajomym Sifera. Mam zdać raport Quentinowi.
Ta.
A masz przepustkę?
Jaką przepustkę?
Jak to jaką? Sifera przepustkę oczywiście.
Uuu.
Jeżeli wolał przysłać tu kogoś innego, to powinien ci dać swoją przepustkę.
A tak, chyba zapomniał mi ją przekazać.
Nie mam.
Wrócę niedługo.
Oj, shit.
Ogłuchłeś czy co?
No już.
Przepustka!
Dobra, nie denerwuj się. No kurde, o czymś takim właśnie myślałem, nie? Dobrze, że nie chciał mi od razu poderżnąć gardła. Cholera jasna, aby dostać się do obozu Quentina potrzebna mi będzie przepustka Cifera, tylko jak ją zdobędę? No właśnie, jak Cifer jest już martwy, na pewno martwy. Przecież Cifer nie żyje, muszę pomówić z Thorusem. <laughs> Ojej, trochę jest tutaj chodzenia, nie? Trochę jest tutaj chodzenia. Dobra, <laughs> no to co, widzimy się przy Thorusie za sekundkę.
O, oh shit.
Witam.
Ty? Co ty tu robisz?
Czekam na ciebie.
Ho!
Na mnie? Po co? I w ogóle co to za zbroja?
Kiedyś zwędziłem jakiemuś bandycie. Wiedziałem, że kiedyś się przyda. Ale do rzeczy. Niedaleko jest kanion trolli. Chcę, abyś pomógł mi upolować trolla.
Mhm.
Co takiego?
Spokojnie. Nie męcz mnie gadaniem, że trolle mają twardą skórę, strzały się od nich odbijają i tak dalej. Doskonale o tym wiem.
Więc jak chcesz go zabić?
Jest taki zwój, zmniejszenie potwora. O ile wiem, znajduje się w kanionie. Twoim zadaniem będzie odnalezienie go, podczas gdy ja będę walczył z trollem. Odwrócę jego uwagę. Kiedy znajdziesz zwój, użyj go na tym bydlaku. Nie zapomnij też o goblinach, jest tam ich dość sporo. Chyba jesteś w stanie pokonać goblina, co?
Pewnie.
Głupie pytanie. Oczywiście.
Chociaż tyle. Dobra, plan już znasz. Ruszajmy.
Ej, kurde, byłem pewien i się nawet wystraszyłem, że to jakaś wtyka pracująca dla Quentina, jak zmienił ten pancerz i że o wszystkim wie i będziemy mieli za chwilę problem, nie? A swoją drogą, no kurde, a co potem zrobi Bezi i Diego, jak tu przyjdą, co? I nie będzie zwoju? No w sumie troll też będzie martwy już. Dobra, zaczynamy zabawę, nie? Okej. Dobra. No come on, może trafiajmy. O Jezu. Dobra. No come on. Dobra. Okej. Wierzę, że się zajmiesz resztą. Dobra, my poszukamy tego, bo kurde... Ale gdzie on był? Na górze? Tam nie. On chyba był przy tych skrzyneczkach, ten zwój, nie? Tam z tyłu. Chociaż ja już kurde nie pamiętam za bardzo. O, zajebiście. Nie, gówno tu nic nie ma. A, dobra. Ej, to gdzie to gówno może być? O, co my tu mamy? Co to jest? Strażnik świątynny? Telekineza? O, proszę. No dobra, tylko to nie zmienia faktu. Gdzie jest ten cholerny zwój? Stary, wytrzymaj. Naprawdę, wytrzymaj. O, patrzcie! Dobra, czekajcie, już wiem, co tu trzeba zrobić. Tak jest. Daj mi go. O kurwa. Oj.
O shit, nie zdążyliśmy. Aj, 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 aj. Shit, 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 shit. Kurde, jeszcze jedno podejście. Chociaż wiecie co? Chyba nie ma sensu czekać, aż zabiję wszystkie. Dobra, dobra i zostawiamy go. Trudno. Trudno, trudno, trudno. Tak jest. Lecimy tutaj. Bierzemy. Dobra. Ja myślę, że on sobie lepiej z nimi poradzi niż z tym trolem później. Tak. Dobra, nie wiem, czy tej pierwszej próby może nie będę wycinał, bo byłem zaskoczony, że tak to rozkminił Ortega. Fajna metoda, telekineza. Żeby ściągnąć zwój, który jest tu zabity strzałą, przybity strzałą, <laughs> zabity. I jednocześnie martwy tam strażnik, nie? Z którego najpierw trzeba zabrać tą telekinezę. Dobra. Okej. Dobra, przeżył. O to chodzi. Jakąś notatkę też wziąłem. Dobra.
Dobra, znajdź ten zwój. Ja odwrócę jego uwagę.
Aha, tak, pewnie. Pewnie, pewnie, pewnie. Zapiszmy. Dobra. Od razu bierzemy. Na spokojnie. Mi się raz udało, ale stwierdziłem, że jeszcze fraga sobie zdobędę. Ale gówno, bo ten ginie, kurde, frajerzyna. Come on, come on, come on. Dobra. Tak jest. Zajebiście, zajebiście.
Nie sądziłem, że kiedyś to powiem, ale dzięki za pomoc.
Tak jest.
Nie ma za co.
Żartowałem. Nawet nie wiesz, ile musiałem nawalać w tego trolla. A śmierdzi to niemiłosiernie.
Co teraz?
Weź sobie skórę. Ja tam wracam do starego obozu.
Nie chcę trofeum?
Żegnaj.
Do zobaczenia. Chociaż mam nadzieję, że nie.
<laughs> Ej, przydałaby się ta zbroja twoja. No, powiem ci, stary, ginąłeś tutaj parę razy. Ginąłeś tutaj. Nie warto czekać, aż zabijemy wszystkie gobliny. Nie, nie, nie. I szybko ginie od tego trolla, wbrew pozorom, no. Dobra, a ja jeszcze znalazłem jedną rzecz. Strona z dziennika, bardzo zniszczona strona. Pismo ledwie można rozpoznać. No właśnie, może sobie zapiszmy. O co chodzi? Dzień 169, dziś mi się uda, jestem pewien. Bogowie będą mi sprzyjali. Wypróbowałem już wszystko. Najtwardsza stal pęka w zetknięciu z twardą skórą trolla. Strzały po prostu odbijają się od niego, to prawda. Teraz jednak wykorzystam magiczne zaklęcie, które kupiłem od kupca w Khorinis. Zapłaciłem za nie słoną cenę, ale Elfickie trofeum, które zdobędę przy jego użyciu, odpłacą mi wszystko z nawiązką. Dziś zabiję trolla. No coś nie pykło, ale to jest chyba oryginalna karteczka, która tu leży, nie? Tylko ten zwój przybity do drzewa i tutaj ten strażnik jest dołożony. Ale to ciekawy wątek z tym. A, ja znalazłem też nową broń. Zardzewiały miecz. Co on kurwa robi w tym miejscu? O, coś tu jest kurwa nie tak. No. A szeroki miecz. Zardzewiały, niewykończony. Niewykończone miecze, stary miecz. A ja... Nie wpadło mi... Ja byłem przekonany... A poczekajcie, może nie wziąłem go, dobra. No tak, ja go za pierwszym podejściem wziąłem, a później nie. No właśnie, o to mi chodziło. O to mi chodziło, tak. Wymaga, no pewnie, miecz szeroki 55, a tu mamy 30. Pewnie, że tak. No. Może nie wygląda jakoś petarda jak jakaś perełeczka, ale no... Wygląda godnie. W sensie, wiecie, już teraz w tej zbroi to trochę takiego zakapiora przypominamy, że lepiej z nami nie zaczynać. Myślę, że tu sobie zakończymy ten odcineczek. Tak jest. I w przyszłym zobaczymy się u Thorusa, nie? Myślałem, że ten mi coś pomoże, żeby dostać się, ale w sumie co by zbroja zmieniła bandyty? Przecież już znają moją gębę. Dodatkowo zaczęliby coś podejrzewać, jakbym teraz przyszedł ze zbroją, nie? Inną. Są harpia. <laughs> Zobaczmy, czy leży kamienny kamień. Kamienny kamień, tak. Kamienny kamień. Zapomniałem, że kołowrotek jest zacięty, nie było tematu. Na dzisiaj to tyle. W przyszłym odcinku widzimy się przy Thorusie, także trzymajcie się i na razie.